Wylądowaliśmy w Cieszynie i idziemy na mostek, gdzie jest granica polsko-czeska. A, a tu macie rynek. Widzimy się już przy mostku. I idziemy sobie ścieżką. Tak.
Boku. Idziemy. Z polskiej strony mamy remont.
I już doszliśmy na mostek.
Tak. Mamy most graniczny. Zobaczcie, teraz mamy remoncik po naszej polskiej stronie. Ale idziemy zobaczyć do naszych sąsiadów Czechów. To?
Tym razem jesteśmy już na czeskim rynku. I wielki próg zwalniający.
A tu mamy fontannę. O! Ciekawe, czy jeszcze góra poleci. Leci. I tak wygląda tu fontanna. A tam jest chyba coś w rodzaju muzeum.
Jest tam tam
No. To my idziemy się ochłodzić. Już przechodzimy z powrotem przez mostek i już jesteśmy na... Jesteśmy w Polsce. I widzimy... I to na razie jest. Widzimy się później. I już jesteśmy przy budce.
I wróciliśmy z wycieczki po Cieszynie.
A my wylądowaliśmy na parkingu. Gdzie?
Gdzie się zaczyna największa rzeka w Polsce, czyli Wisła.
Tak.
Jutro idziemy do samego źródełka zobaczyć, skąd zaczyna wypływać Wisła. Albo pojedziemy rowerami, zobaczymy jeszcze.
Witajcie widzowie w następnym filmie. W tym filmie będziemy szli wzdłuż Czarnej Wisełki. Droga wynosi i, i idziemy do schroniska, droga wynosi sześć kilometrów.
Cześć. A Kuba wędruje wzdłuż Czarnej Wisełki. I dokąd idziesz, Kuba?
Idziemy do schroniska i z powrotem.
Tak. A ile się idzie do schroniska?
sześć kilometrów.
Tak.
Tutaj jakiś...
Co?
Coś tam nie schodzi.
No, a my wędrujemy cały czas wzdłuż Czarnej Wisełki. Wyszliśmy, Kuba, o której wychodziliśmy?
O dziewiątej.
O, o dziewiątej. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. Taki spacerek bez żadnego pośpiechu i z podziwianiem wszystkich widoków. Patrzcie, tu mamy kaskadowy strumyczek. Co, idziemy dalej, tak? Kuba w dziupli.
Uwaga.
Gdzie tam jesteś, Kuba?
Dobra, poczekaj. Przybliżę. Jest.
Czekaj.
No co tam?
Widać cię tu? Nie wiem, czy cię widać, czy nie widać.
Widzę się.
Widać.
Widzę.
Kuku.
Maczutkę.
Dobra, idziemy dalej.
Wejście na własną odpowiedzialność.
Nawet nie wiadomo, czy przez mostek, czy przez to. No mostek nie wygląda tak źle jeszcze. Dobra, wędrujemy dalej pod górę, nie? Jak myślisz, Kuba, ile przeszliśmy już?
No nie wiem.
Ja też nie wiem. Po prostu idziemy sobie tak.
Myśmy musieli na, go, na, na mapie Google'a zrobić sobie pineskę na parkingu i, i wtedy byśmy wiedzieli, ile zrobiliśmy.
No idziemy sobie dalej.
Uwaga, rowery! Patrzcie, a drewno wszędzie wycinają. Góry, nie góry. I czy to do końca to wszystko takie jest schorowane? Ciężko powiedzieć.
Dotarliśmy do jakiejś altanki.
Robimy co? Krótką przerwę.
Dwa.
I pijemy wodę, idziemy dalej. Tak to wygląda. Takie małe schronisko.
Tak.
Pierwsze schronisko na trasie. No, a nam się skończył asfalt i teraz idziemy takim szutrem. I dochodzimy właśnie do schroniska. Zajęło nam to jakieś dwie godziny, nie? Równiutkie dwie godziny spacerkiem i jesteśmy. Zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda. No. I dotarliśmy.
Nie, to nie jest schronisko.
Co?
Nie.
A to nie jest jeszcze schronisko, to jeszcze dalej trzeba iść. No, Kuba, to jeszcze, to jeszcze troszkę drogi przed nami do schroniska.
To nie, do schroniska jeszcze musimy kawałeczek iść. Ale chyba już niedaleko. Bo już chyba niedaleko.
A co, widzisz ja?
Nie, no na razie nie. No dobra, zobaczymy, jak dalej ta ścieżka wygląda.
Tam los.
No.
Już jesteśmy przy schronisku.
Tak. Udało nam się dotrzeć. Chodźcie, zobaczymy, jak to tu wygląda i co tu można kupić.
Chcecie zobaczyć? Bo to chyba hotel, a nie schronisko.
No.
No.
A fajne schronisko?
Tak. Dobrze, idziemy do góry.
Jakieś miejsce znaczy.
No tu są na dole. No czekaj, idziemy, zobaczymy, co tu jest do góry w ogóle. Co możemy sobie kupić. Co masz za maraton?
Kroki mu zrobiłeś. czterdzieści siedem, czterdzieści dwa kilometry.
Hej.
Tyle narobił?
Trochę...
dziewięć dzisiaj ma. dziewięć tysięcy.
Już mam dzisiaj cały dzień. Ja już nigdzie więcej nie muszę się ruszać.
Tak, tyle nachodziłeś? A gdzie dotarliśmy? Dotarliśmy do schroniska.
Tak.
Tu mamy.
Tu gdzie szliśmy.
Nie, to jest u źródła, to jest namiot.
O, i u źródła Wisły jesteśmy. A teraz kupiliśmy sobie kolę, piwo, Snickersa, herbatę i
Herbatę.
Ty byś musiała...
pączka, którego Sylwia już zjadła.
Dzwonię?
Bo nie mamy.
Patrz.
Jagodziankę.
A Jakub będzie dzwonił do babci. Powie, że jest u źródła Wisły.
No. No. No nie do końca. Nie mogę.
Czemu?
Co, nie masz zasięgu?
No. Nie mam zasięgu. Ja muszę zadzwonić.
No to sprawdzimy na drugim telefonie.
A ja też mam w plusie.
No właśnie.
A, a takie, takie kupiliśmy sobie magnesy. My. Restauracja górska, tysiąc dwieście dwadzieścia metrów nad poziomem morza i u źródła Wisły.
Sieć komórkowa niedostępna.
Nie zadzwonimy jednak do babci.
Sieć komórkowa niedostępna.
Zamówienie trzydzieści siedem.
I tak wyglądają góry. Tam na dole jest parking dla rowerów. Przyjechali do nas. Macie tutaj parking dla rowerów. Mamy schronisko górskie nad, na Przysłupie pod Baranią Górą.
I co, wyszliśmy ze schroniska. Która mówiłaś jest godzina?
dwunasta siedemnaście.
dwunasta siedemnaście. No zobaczymy,
Zapamiętajcie tą liczbę, bo zobaczymy, kiedy wrócimy.
o której wrócimy. Ile nam zajmie powrót z powrotem.
Bo wejście zajęło nam dwie godziny.
No, a teraz wracamy.
Chodzimy i podziwiamy widoki.
Ja już mam dziesięć tysięcy kroków, dobra, to zostaje.
Ja mam dwanaście.
Sylwia wyrobiła już limit dzienny i powiedziała, że tu zostaje. A jest dopiero godzina dwunasta dwadzieścia prawie.
No, już wyrobione na cały dzień kroki.
To już gdzie idziemy.
Nie no, jeszcze idziemy. Gdzie idziemy? Jeszcze idziemy na Wisłę.
Wisłę zwiedzać, bo musimy zdobyć magnes.
Musimy zdobyć magnes. Dobra. To my schodzimy na dół, zobaczymy, ile nam to czasu zajmie.
A my już doszliśmy do par- naszego parkingu. Tu tylko przechodzimy i jesteśmy.
czternasta zero zero.
Czyli ile szliśmy?
Niecałe dwie godziny.
Szliśmy niecałe dwie godziny, jak słyszycie.
Dwie godziny pod górę, niecałe dwie godziny z powrotem.
Czyli łącznie cztery godziny na wycieczce. I to cały czas łażenia.
Chodzenie, nie łażenie.
No i to na razie jest na tyle.